Witaj, droga duszo. Witamy w tej świętej przestrzeni światła, akceptacji i transformacji. Weź głęboki oddech na chwilę, poczuj, jak powietrze delikatnie wnika do twoich płuc, napełniając twoje ciało spokojem, a kiedy wydychasz, pozwól, aby całe napięcie, zmartwienia i strach zaczęły się rozpuszczać. To jest twój moment. Chwila tylko dla ciebie, czas, kiedy duchowość dotyka twojej duszy, a aniołowie przychodzą z rozpostartymi skrzydłami, niosąc przesłanie, które musi zostać usłyszane teraz. Pilna wiadomość, pełne miłości, a zarazem potężne ostrzeżenie, którym aniołowie pragną się z tobą podzielić właśnie teraz. Tak, jest coś niewidzialnego, co wystawia twoje życie na ryzyko i nie mam na myśli tylko twojego fizycznego ciała, ale twoją istotę, twoje światło, twoją misję w tym istnieniu. Ta wiadomość przychodzi jako wołanie, niczym duchowa syrena. Aniołowie, posłańcy Boga, próbują do ciebie dotrzeć, bo wyczuwają zbliżający się cień. Ale nie bójcie się. Nie niosą ze sobą strachu, niosą ze sobą ochronę, prawdę, miłość i światło. Przychodzą, aby cię obudzić, aby cię prowadzić, aby cię chronić. Wiesz, jakie dziwne uczucia ostatnio cię ogarnęły? Te powracające myśli, to emocjonalne zmęczenie, to przeczucie, że coś jest nie na miejscu? To nie był przypadek. Aniołowie szeptali do jego serca. Teraz mówią głośniej. Teraz chcą, żebyś słuchał całą duszą. Weź kolejny oddech i pozwól sobie przyjąć tę wiadomość, która może odmienić nie tylko twój dzień, ale całą twoją podróż na tym świecie. Ta wiadomość nie wzięła się znikąd. Pochodzi ze sfer niebieskich, z płaszczyzny, na której czas nie istnieje i gdzie wszystko można zobaczyć z jasnością, jakiej ludzkie oczy jeszcze nie pojmują. Tam aniołowie widzą to, co jest jeszcze przed nami ukryte. Obserwują ścieżki, którymi kroczymy, decyzje, które podejmujemy, miejsca, którymi podąża nasza dusza i kiedy wyczują, że coś odciąga nas od światła, schodzą. Pojawiają się one początkowo subtelnie, w snach, doznaniach, pozornie przypadkowych spotkaniach, ale niosą ze sobą głębokie znaczenia.
Ale czasami, gdy nie słuchamy znaków, one nasilają swoje działanie. I dokładnie to dzieje się teraz. Aniołowie zdają sobie sprawę, że wiele dusz wciąganych jest w sieci oszustwa, duchowego zmęczenia i niebezpiecznych rozproszeń. Ryzyko jest ukryte, ale realne. Nie chodzi tu tylko o niebezpieczeństwo odniesienia obrażeń fizycznych. To ryzyko utraty samego siebie. Porzucić swoją misję. Odejść od swojej boskiej istoty. I dlatego ta wiadomość do ciebie dotarła. Ponieważ twoja dusza jest zbyt ważna. Ponieważ twoje światło jest zbyt cenne, by je zgasić. Ile razy czułeś, że coś ciągnie cię w dół? Ile razy zdarzyło ci się pomyśleć, że jesteś zbyt zmęczony, aby kontynuować, albo że twoje marzenia nie są już warte podążania za nimi? To nie jest zwykłe zmęczenie. To walka duchowa. A aniołowie są tutaj, aby walczyć u twego boku. Chcą, abyś zrozumiał, że istnieje siła, energia, obecność, która próbuje cię sparaliżować, ale że masz w sobie boską iskrę, która jest w stanie rozproszyć każdą ciemność. Pamiętaj, kim jesteś. Po prostu otwórz swoje serce naprawdę. Dziecko światła, zapominasz, kim jesteś. Pozwalasz, by zewnętrzne głosy, sytuacje i ból podsycały w tobie wątpliwości co do twojej wartości. Przyjmujesz za prawdę myśli, które nie pochodzą z twojej duszy, lecz z cienia. Nosisz ciężary, które nie są twoje. I oddalasz się od ścieżki światła, która została dla ciebie wytyczona jeszcze przed tym wcieleniem. Anioły mówią o subtelnych, ale potężnych energiach, które przenikają twoje emocje, gdy jesteś najbardziej bezbronny. To są obawy, które nie są twoje. Są to myśli o niewystarczalności, które nie mają nic wspólnego z twoją boską istotą. Ciągłe rozpraszacze, hałas, media społecznościowe, porównania, wymagania, wszystko to dusi twojego ducha. I powoli zaczynasz zapominać, po co tu jesteś. Ale przyszedłeś z konkretnym celem. Tak, ty. Twoja dusza wybrała ten czas, to ciało, tę rzeczywistość, z misją rozprzestrzeniania światła na ten świat. Jesteś kanałem uzdrawiania.
Jesteś wysłannikiem boskiej miłości. A aniołowie przypominają ci o tym teraz, ponieważ widzą, że jesteś otoczony iluzjami. Pokazują, że wokół ciebie są ludzie, którzy nie wibrują w świetle, środowiska, które wyczerpują twoją energię, wzorce, które się powtarzają, ponieważ jeszcze nie uświadomiłeś sobie, że nadszedł czas, aby zakończyć cykle. Aniołowie proszą cię, abyś odważnie spojrzał na swoje życie. Zwróć uwagę na to, komu przekazujesz swoją energię. Obyś zdał sobie sprawę, że umniejszasz swoją wartość ze strachu przed niezadowoleniem, ze strachu przed utratą kogoś, ze strachu przed samotnością. I mówią stanowczo, nigdy nie jesteś sam. Są u twego boku. Zawsze tak było. Ale teraz potrzebują, żebyś się obudził. Niech twoje decyzje będą zgodne z twoją duszą. Powiedz nie temu, co cię nie ożywia. Oby zamknęło drzwi, które powinny zostać zamknięte. Ponieważ dzieje się coś, co wystawia twoje życie duchowe na ryzyko i musisz działać. Oni też w poza ciałem, jego świętą świątynią. Ostrzegają przed zaniedbaniami, nadużyciami, nawykami, które podważają twoją energię życiową. Jedzenie, sen, stłumione emocje. Wszystko jest połączone. Twoje zdrowie fizyczne odzwierciedla stan twojej duszy. A aniołowie proszą, dbaj o siebie. Oddaj cześć świątyni, w której mieszka twoja dusza. Na koniec przypominają, jesteś kochany bezwarunkowo. Nic nie może tego zmienić. Możesz upaść, zbłądzić, zgubić się, ale światło nigdy nie przestało cię szukać. A teraz jesteście wezwani do powrotu. Wstawanie. Pamiętając, kim jesteś, światłem, miłością, celem, boską siłą w ludzkiej postaci. Teraz wyobraź sobie anioły wokół ciebie. Poczuj przez chwilę ich obecność, delikatną, a zarazem niezwykle potężną energię. Dotykają twego serca dłońmi pełnymi światła. Otulają swoje myśli kojącą ciszą. Patrzą ci w oczy ze współczuciem. I mówią, czas. Czas się obudzić.
Poczuj, jak te słowa rozbrzmiewają w twoim wnętrzu. Niech oczyszczą twoje lęki, rozwieją twoje wątpliwości i ogrzeją twoją wiarę. Nie jesteś sądzony. To jest nazywane. Nie pobieramy opłat. Przypomina ci się, kim już jesteś. Być może właśnie teraz stoisz przed ważnym wyborem. Być może żyjesz w chaosie, bólu, samotności. Może czujesz się bezsilny. Ale wiedz jedno, im ciemniejsza noc, tym bliżej świtu. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że czeka cię wielkie duchowe objawienie. Zmiana. Nowy cykl. Ale żeby to się stało, musisz uwolnić się od tego, co naraża cię na ryzyko. Musisz pozbyć się wszystkiego, co cię powstrzymuje. I zaufanie. Weź kolejny oddech. Wyobraź sobie, że jesteś otoczony złotym światłem. To światło cię chroni. Uzdrawia cię. To czyni cię silniejszym. To jest energia aniołów. I oni cię nie opuszczą. Nigdy. Zrozumiałe jest, że czujesz się zmęczony. Jeśli czasami ciężar jest zbyt duży. Jeśli rozejrzysz się dookoła i nie zobaczysz wsparcia, zrozumienia ani kierunku. Odczuwanie strachu jest naturalne. W końcu życie jest aktem odwagi. Ale właśnie w tych momentach tych największej wrażliwości aniołowie są jeszcze bliżej. Zbierają swoje niewidzialne łzy. Podtrzymują twoją duszę, gdy myślisz, że już nie dasz rady. A nawet jeśli ich nie widzisz, to one tam są. Zawsze tak było. I tu właśnie wielu się gubi, uważają, że są sami. Że nikt nie rozumie twojego bólu. Że nie ma wyjścia. Ale jest wyjście. A wszystko zaczyna się w tobie. Kiedy decydujesz się zaufać, nawet bez gwarancji. Kiedy zdecydujesz się kontynuować, nawet jeśli nie masz już sił. Kiedy decydujesz się wstać, nawet po upadku. Aniołowie mówią ci, jesteśmy tutaj. Chodź. Światło jest przed tobą.
Pomyśl o wszystkich razach, kiedy udało ci się pokonać coś niemożliwego. We wszystkie dni, kiedy myślałeś, że nie dasz rady, a jednak udało ci się dotrzeć tak daleko. To nie był przypadek. Ponieważ coś większego cię podtrzymywało. Ta siła cię nie opuściła. A teraz jest bardziej obecna niż kiedykolwiek. Droga duszo, dziś dotknęło cię przesłanie, które nie zdarza się często. Przesłanie niosące ze sobą pilną potrzebę, ale i miłość. To budzi, ale i wita. Aniołowie przyszli do ciebie, bo jesteś ważny. Ponieważ twoje światło jest potrzebne temu światu. Ponieważ twoje życie ma wartość wieczną. Obyś nigdy więcej nie zwątpił w swoją wartość. Obyś nigdy więcej nie zgodził się na życie gorsze od tego, na jakie zasługuje twoja dusza. Niech od tej chwili pozwolisz sobie żyć w większej prawdzie, większym celu, głębszym związku z boskością. Pamiętaj, istnieje coś, co próbuje cię osłabić, ale są anioły, które walczą za ciebie. A ich miłość jest nieskończenie większa od jakiejkolwiek ciemności. Zaufanie. Chodzić. Pozostań w świetle. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, polub ten film, podziel się nim z tymi, którzy potrzebują tego światła i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości od aniołów. Razem możemy stworzyć silną i gościnną wspólnotę duchową. A jeśli masz ochotę, rozważ dokonanie darowizny w ramach super podziękowania w kwocie do $20 amerykańskich. Dzięki Twoim środkom przesłanie nadziei i uzdrowienia może dotrzeć do większej liczby osób na całym świecie. Niech pokój aniołów będzie z Tobą. Zawsze.